Wbijajcie.
Kupię 10 zł za jednego, żeby kupili. 10 zł za jednego.
O, powiem wam, dzień się ledwo co zaczął. Stwierdziłem dzisiaj, że poszukamy lodów ekipy z moim rodzeństwem. Jeszcze ja ich nie jadłem, a już mamy maj, jestem po maturach. I tak sobie pomyślałem, kurde, gdzieś one muszą być. Zaraz się z wami jakoś solidniej przywitam, dajcie mi się tylko ubrać i wyjdę na dwór. Wpadajcie jeszcze na Instagrama, bo dawno o tym nie mówiłem, możecie wpaść na Insta. Sorry, że tak mówię z młyna, ledwo co wstałem, więc wbijajcie na Insta i widzimy się zaraz na filmie. Idę otworzyć bramę. Nie wiem, czy wziąłem klucze od auta. No widzowie, witam was najserdeczniej w pierwszym odcinku vlogowym na tym kanale. Dawno vlogów nie było, więc w dzisiejszym odcinku robię dla was vloga. Dziś będziemy szukać lodów ekipy z moim rodzeństwem, które zaraz przyjdzie, więc widzimy się prawdopodobnie w aucie. Brama jest otwarta, więc możemy jechać.
To jest cringe'owe trzymanie tak tej kamery. <laughs>
Kto idzie do przodu?
Ja. Ej, prawie jest nocy pokazało.
Ojej. Jaki jest plan działania? Gdzie jedziemy najpierw?
Nie wiem, do sklepu jakiegoś.
Do jakiego sklepu? Wypadałoby się przywitać. Kim jesteś?
Weronika, nie wiem. Tobą.
A ty? Ten z tyłu.
Jestem Szymon!
Ło, a gdzie dziś jedziemy?
Po lody ekipy!
Po lody ekipy, widzowie, nie wiem, jak mnie teraz widać, bo to jest strasznie mało miejsca, więc słuchajcie, najpierw pojedziemy do Lidla chyba.
Spoko, ale w nie będzie.
A skąd wiesz? Byłaś?
Byłam.
Nie, my najpierw musimy jechać zatankować, bo nie mam w ogóle paliwa. A więc widzowie, słuchajcie, najpierw jedziemy zatankować, puścimy sobie jakąś muzykę, żeby tutaj, no, <laughs> prawa autorskie wywali, więc trzeba będzie ściszyć później muzykę. Dobra, no i plan działania jest taki, dzisiaj szukamy lodów ekipy, mamy na to dosłownie 3 godziny, albo może mniej. Zobaczymy, jak szybko będziemy w stanie znaleźć, czy w ogóle znajdziemy, mam nadzieję, że tak. Zostawiacie łapę w górę, subskrybujcie kanał i po prostu lecimy w trasę. Pół. Idę zatankować.
Ok.
Możesz widzom przedstawić swój punkt widzenia na dzisiejszego vloga.
Więc nie wiem, gdzie mam to nagrywać, ale moim zdaniem nie uda się znaleźć żadnych lodów ekipy. Albo się uda, ale wątpię, że się uda, nie uda się. A Szymon, ty co o tym sądzisz? Co o tym sądzisz? Uda się czy się nie uda?
Uda się.
Nie, nie uda się. <laughs> Tam jest Dawid. <laughs> Tam jest Dawid i generalnie tankuje.
Siema, co tam?
Siema.
Zatankowałem za 100 zł.
Fajnie. Serio?
Musicie zostawić donata, widzowie, bo się nie zwróci inaczej w innym sposobie. No i co? Jedziemy do sklepów. W Kauflandzie nie ma chyba, nie? Widzimy się później, widzowie, pozdro! Widzowie, się nie da tego kupić. Przejechaliśmy z 10 sklepów. Było?
Nie.
Nie wiem, gdzie to jest totalnie, widzowie. Jeździmy po tych sklepach jak debile. Każdy już nas zna chyba. I nie ma tego nigdzie. Nigdzie, po prostu to jest powalone. Jedyne co kupiłem to puszkę. To wszystko, co możemy póki co zaoferować, ale idziemy szukać dalej. Zobaczymy. 10 sklepów za nami. Kochani, słuchajcie, nie wziąłem aparatu z samochodu. Idziemy szukać tych lodów dalej. Byliśmy już w 4 sklepach i dalej nic nie ma.
Jest ciężko, ale jak myślisz, znajdziemy?
Nie.
No jest szansa, ale zobaczymy. Może znajdziemy, może nie. Widzimy się później. Widzowie, słuchajcie, jesteśmy w trakcie poszukiwań dalej, jesteśmy teraz u nas, koło naszego domu tak naprawdę. Co sądzisz, znajdziemy czy nie?
Nie znajdziemy, zostało bardzo mało sklepów i nie znajdziemy.
Nie jest kolorowo. Byliśmy już w 10 sklepach, ale nie ma tego nigdzie.
Kończą nam się sklepy.
Nie wiem, gdzie to jest, więc będzie problem z tym znalezienia. Więc jak zostawicie dużo łap, tak z 5000, mi się wydaje, że znajdziemy. Dobra, bo wbijamy do sklepu. A mówisz, że nakrzyczeli?
No weź!
A ty co ciekawego powiesz?
Nie, ale bo osób się na przykład ten, no w sensie takich kasjerów, są tacy niemili i się drżą.
Mówisz?
Tak!
Na ciebie też się będą darli?
Nie wiem, nie chcę.
Trzeba będzie to sprawdzić. Nie można z aparatem wchodzić do sklepów.
Nie.
Bo stwierdzą, że chcesz ich nagrać, jak mówią coś złego. Widzowie, jest godzina 16, dalej nie ma lodów. 5 godzin szukamy. Albo 4. I nie ma, no. Więc co chcesz. Ale przede wszystkim masz kupić lody ekipy.
Nie będzie.
To twoja misja, dobra. Wbijajcie. Kupiliście je?
No kupiliśmy.
Ile ty w ogóle zapłaciłaś za te lody?
Kupię 10 zł za jednego, żeby kupili. 10 zł za jednego.
Co ty gadasz? Ile ty w ogóle te lody kupiłaś?
Takie. No nie.
Czyli niestety nie ma lodów ekipy. Mamy takie lody, ale będziemy tych lodów szukać kiedy indziej, ponieważ teraz w chwili obecnej nigdzie ich nie ma. I jeżeli zostawicie, załóżmy, z 5000 do 10 tysięcy lajków, to lecimy z drugą próbą. Dzisiaj się nie udało, a dzisiaj spadł ci lód?
Tak.
A leżał 5 sekund?
No nie.
No to możesz go jeszcze zjeść. My jedziemy do domu, widzowie, jeszcze wam coś nagram z domu, bo jest przypał, no nie ma tych nigdzie tych lodów, więc trzeba będzie coś innego wymyśleć. No i będziemy szukać. Możecie pisać w komentarzach, gdzie wy kupiliście te lody, to może ja pojadę do tego sklepu. A w tym momencie kończ ten kadr. Czym się? <laughs> O Jezus, powiem wam, wróciłem <laughs> właśnie do domu. Byliśmy chyba w 15 sklepach. W żadnym z tych sklepów nie było tych lodów, więc są one mega ciężkie do zdobycia, wam powiem. Ale możemy umówić się w ten sposób, że jeżeli zostawicie każde 1000 łapek, to dodatkowe 10 km w obrębie mojego miasta do jeżdżenia. I będziemy w następnym odcinku objeżdżać wszystkie żabki w obrębie tych kilometrów. Czyli jeżeli zostawicie na przykład 10 tysięcy łap, to to jest dodatkowe 100 kilometrów dookoła mojego miasta, w obrębie mojego miasta szukania lodów ekipy. Może tak wtedy je znajdziemy, no bo teraz, no jak widzicie, dzisiaj się nie udało, było mega ciężko. Byliśmy naprawdę w wielu sklepach, bo ponad 15 sklepów, mi się wydaje, że nawet prawie 20, a w żadnym z tych sklepów tego nie było, więc naprawdę jest tym przypał. Ekipa, no weźcie powiększcie troszeczkę, kurde, tam szybciej róbcie te lody, co? Słuchajcie, nagrałem to szybko, już po tamtym nagraniu. Z tego względu, że znalazłem jeden sposób na zdobycie lodów ekipy, o którym być może wy nie wiecie. Jest on w sumie legit, tylko musicie mieć dużo farta. To nie jest żadna reklama, jak co. Robię to wszystko dla waszego dobra. Jest, widzowie, aplikacja od Żabki, gdzie bo jak po prostu jak wiemy, no lody ekipy najczęściej są właśnie w Żabce. Gdzie mamy listę wszystkich po prostu sklepów i jakie mamy na przykład właśnie żabek. I po prostu co trzeba zrobić, żeby po prostu móc coś takiego kupić. Klikamy opcję zamów i odbierz w naszej aplikacji. Wybieramy, jak widzicie, sklep na przykład blisko nas i po prostu wklikujemy szukaj produktu. Wpisujemy oczywiście lody ekipy.
Jak widzicie, akurat w tym właśnie sklepie są one niedostępne, ale być może w waszym sklepie one będą dostępne i wtedy możecie tam kliknąć zarezerwuj i odbierz i wtedy wybieracie, ile chcecie tych lodów. No i wtedy po prostu możecie po te lody najzwyczajniej po prostu tam pojechać do tego sklepu i właśnie w taki sposób zobaczyć, czy w danym sklepie są te lody ekipy, czy ich nie ma. Ja o tym w trakcie nagrania tamtego nie wiedziałem, dowiedziałem się, jak przyszedłem do domu, więc się troszeczkę wkurzyłem, siedzę póki co, staram się je wysnajpić, więc jak tylko uda mi się trafić te lody ekipy, no to dam wam oczywiście znaka. Powiem wam, jest to mega ciężkie z tego właśnie względu, że strasznie dużo osób rzuca się na te lody. No i nie ma ich za dużo ani w Lidlu, ani w Żabce, no tak jak mówię, no my przeszliśmy 20 sklepów, z 15-20, nie jestem teraz do końca pewien, ale naprawdę było tego dużo. Zajęło nam to kilka godzin, bo jeździliśmy trochę po tych naszych Siemianowicach i Katowicach, ale niestety nie udało nam się znaleźć, ale mam nadzieję, że jak zostawicie dużo łap, no to je znajdziemy. Cofniemy się jeszcze trochę w czasie właśnie do tego filmu. No, a jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Niżej w opisie macie Instagramy. Ja się żegnam. Mam nadzieję, że mimo tego, że lodów nie znaleźliśmy, odcinek wam się podobał. Było naprawdę ciężko je znaleźć. A wy możecie napisać w komentarzu, czy wy już jedliście lody ekipy i co o nich sądzicie, albo ile wy już czasu je szukacie i dalej tak jak ja nie znaleźliście. Chociaż powiem wam, że myślałem, że byłem naprawdę dzisiaj blisko. Dziękuję, do usłyszenia. Pozdrawiam.